Witam bardzo serdecznie w kolejnym codzienniku biblijnym, moi drodzy. Dziś 16 lipca, okres urlopowy, kto wie, może właśnie teraz jesteście gdzieś na wakacjach, w pięknych okolicznościach przyrody, może urlop przed wami, a może jesteście już po. Bez względu na to, gdzie teraz się znajdujemy, chcemy wsłuchać się w Boże Słowo z książeczką z Biblią na co dzień. Dziś dwa fragmenty. Pierwszy jest to fragment Psalmu 127, pierwszy werset. Jeśli Pan nie strzeże miasta, daremnie czuwa stróż. Oraz drugi fragment, list apostoła Pawła do Tymoteusza, jego pierwszy list, gdzie w drugim rozdziale, pierwszym i drugim wersecie możemy przeczytać. Napominam, aby zanosić modlitwy za królów i za wszystkich przełożonych, abyśmy ciche i spokojne życie wiedli we wszelkiej pobożności i uczciwości. Dziś, moi drodzy, te fragmenty biblijne, szczególnie ten drugi fragment listu apostoła Pawła, zmusza nas do pewnego zastanowienia się nad kwestią chrześcijaństwa, także w odpowiedzialności za państwo, za przełożonych. Tutaj mamy oczywiście za królów, w czasie apostoła Pawła byśmy powiedzieli za cesarza, czyli za tych, którzy pełnią funkcje społeczne. Moi drodzy, musimy wziąć pod uwagę czasy, w których pisał to apostoł Paweł. Cesarstwo Rzymskie. To nie demokracja, tam nie było możliwości wyboru między jednym a drugim kandydatem, czy nawet innymi kandydatami. Tam nie było stronnictw partii z lewej, prawej strony w środku. Tam, moi drodzy, chrześcijanie nie mieli wpływu na to, czasami kto będzie rządził. Dlatego apostoł Paweł w bardzo mądry sposób, kiedy pisze do Tymoteusza, także żeby on podawał tę informację dalej, zwraca taką uwagę i mówi: słuchajcie, nie róbcie przewrotu, ale napominam was, byście się modlili. Modlili się za tych, którzy są nad wami. Tutaj mowa jest właśnie o przełożonych, także za królów, bo dzisiaj byśmy powiedzieli za rządzących, za prezydenta i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, to bardzo ważne, by zdać sobie sprawę, że także jako chrześcijanie musimy modlić się za tych, którzy są nad nami. Marcin Luter bardzo trafnie o tym pisał w takiej nauce o dwóch regimentach, tak zwanych dwóch królestwach, który pokazał, że chrześcijanin żyje poniekąd w tym takim królestwie Bożym, tam gdzie to Słowo Boże jest najważniejsze, tam gdzie Jezus Chrystus jest naszym Panem, ale także żyje w tym królestwie ziemskim, gdzie mamy określone akty prawne, prawo karne, cywilne, mamy swoich przełożonych, prezydentów, burmistrzów i tak dalej, i tak dalej. Chrześcijanin jest odpowiedzialny za modlitwę. Apostoł Paweł bardzo pięknie tutaj pokazuje, że chrześcijaństwo nie polega na tym, by walczyć z władzą, ale żeby się za nią modlić. Dziś, moi drodzy, mi się wydaje, czy to na świecie, poniekąd może w Europie, myślę, że także w Polsce, Mamy jako chrześcijanie z tym nieco problem. Zamiast chrześcijaństwa biblijnego, opartego właśnie na fundamencie Bożego Słowa, opartego na Ewangelii Jezusa Chrystusa, uprawiamy, czy niektórzy uprawiają, może tak to lepiej ująć, uprawiają coś, byśmy mogli nazwać chrześcijaństwem partyjnym, chrześcijaństwem politycznym, gdzie ktoś wykorzystując Boga, wykorzystując niektóre fragmenty biblijne, wykorzystuje do pewnych swoich celów, no niestety czasami też politycznych. A co dzisiaj mówi apostoł Paweł? Módlcie się. Zanoście swoje modlitwy za królów i za wszystkich przełożonych, aby się ciche i spokojne życie wiedli we wszelkiej pobożności i uczciwości. To bardzo ważne. Moi drodzy, byśmy właśnie zwracali na to uwagę. I także i dziś poniekąd te słowa zachęcają nas do modlitwy za przełożonych, za przywódców danych państw, byśmy także za nich się modlili. Ale musimy pamiętać, że modlitwa za kogoś nie oznacza afirmacji, nie znaczy przyzwolenia na to, co oni robią. Chodzi o to, by modlić się, byśmy, jak jest tutaj zwrócona uwaga, byśmy spokojne życie wiedli we wszelkiej pobożności i uczciwości. Byśmy my, jako chrześcijanie, mieli wolny dostęp do Bożego Słowa, mieli prawo spotykać się na nabożeństwach, modlić się, a nie tak jak w okresie kontrreformacji musieli się ukrywać, czy być prześladowani, czy nawet w niektórych sytuacjach ponosić kary więzienia, czy nawet śmierci. To ważne, byśmy modlili się za siebie nawzajem, ale dzisiaj te słowa i słowa także apostoła Pawła poniekąd, nie chciałbym powiedzieć, że może zmuszają, ale zachęcają nas do modlitwy za przełożonych, za nasz kraj, za rządzących. I także dzisiaj Ciebie, Was zachęcam do modlitwy za nasz kraj, za Europę, za cały świat. I bez względu na to, czy zgadzamy się, czy nie zgadzamy się z różnymi stronami, byśmy umieli to odciąć i jako chrześcijanie chcieli się modlić o to, by Boże Słowo docierało do ludzkich serc i przemieniało nasze życie. Dziękuję za wysłuchanie tego dzisiejszego codziennika, tych kilku moich przemyśleń i życzę Wam także dobrego okresu jeszcze urlopowego. Widzimy się za miesiąc, 16 sierpnia. No i zostańcie z Bogiem. Dziękuję.